Za drewniołkiem biegną. Chyba go dopadną. O nie! Biegną do mnie! Tam są ludzie. Tam są ludzie jacyś. Widzę ich. A nie, to zombie. Nie no, nie grałem jeszcze w DayZ na konsoli. <laughs> Wędka. Chwyć. Zabierz. <laughs> Jak tu jest ekwipunek? Jest ekwipunek. To jest single? Nie, to jest online. Słuchajcie, Dejziok, poczekajcie, nie może być bez jednej rzeczy. Nasz ulubiony, nasz ulubiony, nasz ukochany soundtrack. Czujecie ten klimat? Czujecie ten klimat? Ja tam widzę, nie, tam jest jakiś gracz. Tam jest jakiś gracz. Czy on będzie chciał mnie yy, zabić?
Get the fuck up. Simon says, get the fuck up. Throw your hands in the sky.
trzy D N Q trzy to twój dziewiętnasty miesiąc.
Jest! <laughs> Jest! Pierwszy frag! Pierwszy frag po trzech minutach! Pierwszy... Pierwszy frag. O nie. Nie. Odejdź. Odejdź. O, odejdź. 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 Odejdź, tak? Odejdź.
Odejdź, <laughs> proszę, odejdź! Odejdź, odejdź, odejdź. Odejdź! <laughs> Odejdź! O nie! <laughs> Niestety, niestety, niestety. Wędką ją złów, puść ją. No niestety, niestety, słuchajcie, nie udało się przetrwać, ale to nie znaczy, że się poddamy, prawda? Nie oznacza to, że się poddamy. No i co teraz? Opcja odrodzenie. Odrodzenie własna, losowa. Zobaczymy, co się wylosuje. No, pewnie też grała na Xbox Series X z dyskiem S S D jeden tera z R T V Euro A G D. Testree, to byłem ja na mojej nowej konsoli Xbox Series R T V z Euro A G D. Wow, wow! I'm too fast for you. Faktycznie byłeś too fast for me. Ale szybko spotkaliśmy kogoś, co? Szybko kogoś spotkaliśmy. Może uda się, słuchajcie, jakąś brońkę znaleźć w tym Dejzioku konsolowym. Dejziok, Dejziok, Dejziok. Niesamowite, że to jest jeszcze na konsolę i to w Game Passie, słuchajcie. Jak macie abonament, to możecie sobie to w to spokojnie zagrać. Już zaczynam ogarniać troszeczkę, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o sterowanie. Mogę to upuścić. Tak. I mogę to na przykład e, zabrać i puścić. I mogę to zabrać, schować do ekwipunku i na przykład zdecydować się na ubranie tego. Albo na przykład mogę to upuścić i chwycić. I mogę to upuścić i po prostu schować do ekwipunku. Widzieliście takie rzeczy? Nasze ukochane DayZ. Na konsoli. No jak tylko zobaczyłem i wiecie co? To był znak, bo jak, jak tylko zalogowałem się do Xboxa, to pokazało mi tak. Pokazało mi DayZ. Możesz teraz zagrać w Game Passie. Ja mówię, nie no, musimy to przetestować. Musimy to przetestować. O nie. O nie. Jeden z ocalałych. Puszka z karmą dla psów. Czyżby ją jadł i się zatruł? Zabierzmy to. Zabierzmy tę puszeczkę. Pokój jest opustoszały, ani śladu po kimś, kto mógł mu to zrobić.
Ech. Opuśćmy to miejsce, idźmy w kierunku miasta, może tam znajdziemy odpowiedź na to nurtujące nas pytanie. Co się wydarzyło z tamtym gościem? A, patrz, zobacz, tutaj mamy taki... Mamy... Yy, mamy ten. O, jest zombiak tam. Tam słyszę, że ktoś strzela. To, to wygląda mi na jakiś taki mały domecek. A, sprawdźmy to. Sprawdźmy, co tu jest. Trzeba będzie się pozbyć Ada. Ada, słuchajcie. Dobra, chodź. Zobacz. Bierzemy Phil Montier, dobrze. Mamy, mamy to załatwione. I teraz otworzyła nam się droga do tego fantastycznego miejsca. O! Osiągnięcie odblokowane. Act of Mercy. Killed my first infected. <gasps> Spójrzcie tylko na to. Ten niestety, jeżeli chodzi o swoją drogę, również skończył. Wydaje mi się, że tutaj co domek znajdziemy kogoś, kto niestety, kto niestety opuścił. Dobra, chwyciłem gumiaki. Jak ja mógłbym je założyć? Jak ja mogę je założyć? O! I mamy gumiaki. A to chciałbym wyrzucić. Ciekawe, czy mogę wyrzucić jakoś? Po prostu mogę je upuścić. Dobra. Słuchajcie, koniecznie bym chciał... Koniecznie bym chciał... Nie mogę go chyba zlutować. A nie, mogę. Mogę. Czy nie mogę? Chyba nie mogę. Albo jeszcze tego nie odkryłem. Ale zabrałbym mu ten kask. Okej. Chwyć, zamień, poruszaj się. L, przytrzymaj, szybki dostęp. Okej, no sterowanie do ogarnięcia na pewno. Dobra. Na górze miałeś ammo? Piona. Naprawdę? Nie.
Was it the money that made me a savage? Popping them price and I made it a habit. Toting them pictures and serving them addicts. That was exciting to me. I'm so excited to be. Started with nothing.
L Y S Y L E B sześćset jedenaście to twój ósmy miesiąc.
Łysy łebku, dziękuję. L B naciśnij? Było w otoczeniu, jak Q włączyłeś. Dobra, sprawdzę to. Ale sprawdzę jeszcze to. L B. Faktycznie, zobacz. Ale kogoś tutaj mamy, kto na konsoli w Dejzioka po popykuje. Ktoś tutaj na Dejzioku kopy, po, po, popykuje. Ktoś tu popykuje. I bierzemy go jeszcze, yy, bierzemy, zabieramy mu, słuchajcie, jabłko. Do ekwipunku. A, jabłko jest zniszczone. Dobra, no to zabieramy mu tylko hełm. Czy mógłby moderator zmienić po prostu mm, jeszcze kategorię na DayZ? O, traktor! Traktor. Świetny, piękny traktor. To chyba tylko i wyłącznie dzięki temu, że mam subskrypcję w Game Passie i gram na nowej konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt, przepraszam, Xbox Series X trzysta sześćdziesiąt to już zamierzchłe czasy. W tym momencie jest Xbox Series X, słuchajcie, dostępny za tysiąc dziewięćset, no prawie dwa tysiące złotych, niemalże dwa tysiące złotych. E, jeden terabajt, dostępny na R T V Euro A G D. Wykrzyknik euro oczywiście. No i pamiętajcie, dwie raty gratis, dwie raty gratis. Dzisiaj oferta dostępna do dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć, więc jeżeli ktoś, e, chce się zdecydować, to ma niewiele czasu. E, oferta dostępna do wyczerpania zapasów? Nie, właśnie do dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć możecie taką konsolkę sobie, e, sprawić. Ja nie będę ukrywał, ta druga konsolka jest też dla mnie zbawienna, bo dotychczas musiałem za każdym razem, przed każdym streamem przepinać sobie konsolę z telewizora. Teraz będę miał podłączoną drugą i to w Game Passie z najnowszymi gierkami. Coś pięknego, coś pięknego. Hmm. Wiecie, czemu ten dom jest opuszczony? Zastanawiacie się pewnie, czemu ten dom jest opuszczony. Dlaczego mamy okazję zobaczyć, słyszeć jakieś muchy w okolicy? O! A ty kupiłeś już swoją konsolę Xbox? Nie? A! Niewiele kosztuje! Jest teraz promocja! Na R T V Euro A G D. A, gdybyś kupił, to byś zwyciężył może ze mną tę batalię.
Dobra, sprawdźmy go. Co miał? Miał gruszkę. Miał gruszeczkę. Czy gruszka jest y, zniszczona? Nie, nie jest. Bierzemy gruszeczkę w takim razie. Mocno uszkodzona, ale nie zniszczona. Oczywiście po tych moich pięściach. A może wiesz co, wiesz co, jak trzymam tę gruszkę, to sobie ją zjem. Bo już głodny jestem. Ale Lenox, bardzo dobrze odpowiedziałeś. No właściciel tutaj nie zakupił Xboxa z promocji na R T V Euro A G D. O, proszę bardzo, jabłuszko jeszcze. Ale mamy szczęście. Zjedzmy je. Albo za chwilę. To mogła być przyjaźń? W DayZ nie można szukać przyjaźni. O, może przyjaciel. Przyjaźń! <laughs> Przyjaźń, dobrze. No to razem będziemy podróżować. Buty górskie. No, ubieram je. Ubieram je jak nic. Dobra, przypomnijcie mi, jak się ubierało te buciki. E, chwyć, zamień. Okej. One są uszkodzone, ale te buty górskie są naprawdę dobrymi butami. Może dam mi, może dam mu buty. Może dam mu gumiaki. Gdzie jest ten kolega? O nie! Zombioczka. Gdzie jest mój przyjaciel? Gdzie jest mój przyjaciel? Opuścił mnie. Co to za Tony Hawk? Tony Hawk w apokalipsie, słuchaj. Szukamy, szukamy konsoli. Szuka, <laughs> szukamy konsoli. Po chatach. <laughs> Czy ktoś tutaj w czasach apokalipsy miał może najnowszego Xboxa Series X?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride.
Masz gumaki!
Kowalocz to twój dziewiąty miesiąc, siemano.
<laughs> Siemano, siemano Kowalo, witam. O, DayZ, cześć Testree, siemaneczko. Witam, witam, witam.
Mhm. Co to za gra? To jest DayZ. Survival, apokalipsa. Wyobraź sobie sytuację, w której po prostu grasują wszędzie zombiaki, a ty budzisz się praktycznie bez niczego i musisz znaleźć swój ekwipunek, walczyć również z innymi graczami oraz sprostać trudnym zadaniom zdobycia jedzenia, żywności, schronienia, zapewnienia swojej postaci odpoczynku, ciepła. Jak w życiu. Jak w życiu tak naprawdę. Jak w życiu. Dzięki, bo obluł klasycznie. Jak to? Oplułem coś? Nie, przepraszam. Siemaneczko, witam. Dejżoczek będzie grany? Jakiś montier potem dzisiaj, czy yy, nie? Mamy plany chyba na cały wieczór, słuchajcie. Miał być dzisiaj, tak myślałem też wróżbita, ale po prostu dzisiaj tyle rzeczy wydarzyło się niespodziewanych, że raczej go nie będę mógł dzisiaj zrobić. A na dwudziestą drugą jestem umówiony wstępnie z chłopakami, żeby potestować sobie nowy sezon Discovery, ale e, dopiero na dwudziestą drugą, bo chłopaki tam mówili, może się spotkamy wcześniej. Mówię, panowie, wiecie, że ja mam teraz konsolę Xbox trzysta, e, <laughs> trzysta, Xbox Series X, a oni mówią, co ty gadasz? Ja mówię, tak, dlatego dopiero o dwudziestej drugiej. <laughs> A może, a może powinniśmy sobie, jako akompaniament naszej podróży, puścić reklamy R T V R A G D i posłuchać sobie. A może lepiej nie. Bo wyskoczy reklama jakiejś promocji, która się skończyła, nie mogę chyba tak zrobić. Na jakim serwerze grasz? Pierwszym lepszym. Oho. Bluza dresowa. Wiecie co? Chwytam to. Odpalam ekwipunek i chyba ją będę ubierał. A, ale poczekajcie, przedmioty będę musiał wszystkie. Do ekwipunku, do ekwipunku, do ekwipunku, do ekwipunku, do ekwipunku. Dobra.
Spokojnie. Mm, L B. I tak, teraz do ekwipunku. L B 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 do ekwipunku. I mamy w bluzie dresowej i w spodniach teraz bardzo dużo miejsca, ale wydaje mi się, że powinniśmy mimo wszystko coś zjeść. Jeszcze zrzut ekranu zrobiłem, poczekajcie. To jabłuszko będzie chyba dobre. Uszkodzone, surowe, ale myślę, że zjemy je. Dobra, jabłko zjedzone. Czy to było całe miasto? Co to jest? Słupek. Dobra, jest tam jakieś większe miasto. Sprawdźmy to. I chyba leży jakiś ocalały. Albo coś innego. Jak to? Co, co, coś nie tak z kolorami, mordziu? Nie, no są ładne kolorki. O, o. Co ja tutaj widzę? Zestaw do naprawy elektroniki. Czy mi się to przyda na tym etapie? Wątpię, ale bandaże na pewno. Ale zestaw też wezmę. Chcesz się bić? Sam, sam chciałeś. Sam chciałeś. Sam chciałeś. Zgasło ci światełko. <laughs> Ale nie to. Nie to tutaj. Dobra, sprawdźmy, co miał ciekawego. O, śliweczka. Surową śliweczkę trzymał sobie. Dobra, bierzemy to, bierzemy to, bierzemy dodatkowe światełko. A wiecie, jeżeli miał dodatkowe światełko, to znaczy, że to światełko chemiczne od kogoś zabrał. O nie! Obserwuje mnie. Które jest działające, myślicie? To? O nie. O, fuck! <laughs> Mordziu! <laughs> Mordziu!
<laughs> Mordziu! Nie biegnij za mną! <laughs> Nie biegnij za mną, mordziu. A, i teraz poszli też do tego, co z drewnem biegnie. <laughs>